Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. bejott z tej strony, czas na toty. Ja wróciłem do domu i od razu stwierdziłem, że słuchajcie, usiądę, nagram szybko odcinek, zobaczymy, co ciekawego, znaczy no, ciekawego to jest dużo rzeczy, szczególnie, szczególnie po prostu zawodnicy toty, którzy się pojawili, ale też widziałem, jest S B C o George'a Besta, które wygląda bardzo pikantnie, jest S B C o flashbacka Bruno Fernandesza, i które też naprawdę wygląda dobrze. No i te podwójne playstyle u zawodników, no trzeba się temu dokładnie przyjrzeć i tej drużynie. A oprócz tego, no po prostu przeczytajmy sobie tą wiadomość, która się tutaj yy, pojawiła. Yy, rozpocznij swoją przygodę z Ultimate Team z drużyną roku. Oczywiście. Yy, następujące elementy są już dostępne w Ultimate Team, yy, czyli tak, S B C, zadania podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ewolucje i karty piłkarskie toty w paczkach. I dostaliśmy bezpłatną, niewymienną paczkę pięciu kart piłkarskich linii ofensywnej osiemdziesiąt trzy plus, więc jakaś szansa minimalna, minimalna na trafienie toty jest. Ogólnie jeśli trafiliście już toty, <laughs> a pewnie część widzów takich się znajdzie, to napiszcie koniecznie w komentarzu. No i co, mamy tą paczkę, będzie jakaś dodatkowa zawartość udostępniana przez S B C, codziennie prawdopodobnie, ale także no troszkę się po prostu będzie, będzie działo. Dobra, mm, od czego by tutaj zacząć? Jak widzicie, no trochę tych paczek też w sklepie mam, więc no mogę oczywiście coś otworzyć już w tym momencie, ym, chociaż prawdę mówiąc wolałbym zostawić na streama większość tych paczek, bo troszeczkę tego żmudnego otwierania tu będzie, zresztą widzicie dużo tych paczek takich też słabszych, ale jest też kilka Jest też kilka lepszych. Ja zerknę może po prostu, jeśli chodzi o... To jest na pewno, to tak, to też warto wspomnieć, paczka za trzydzieści monet, gdzie jest dziesięć rzadkich złotych kart piłkarskich, także takie obowiązkowe, myśl, obowiązkowy punkt tutaj, który, który należy odwiedzić w sklepie, no bo jednak trzydzieści monet nie szkoda, a szansa na trafienie czegoś zawsze tutaj jest. No zwłaszcza, że to jest dziesięć rzadkich złotych kart piłkarskich. Tu mam wszystko na duplikatach, więc nie będę się w tym, w tym momencie zajmował. Zobaczę, czy jest jakaś paczka, gdzie byłyby jakieś wypożyczenia i kontoty. No to byłoby dość mocne, ale no nie sądzę, żeby od razu coś takiego się pojawiło. No i właśnie, no i właśnie tak jak patrzymy, to niestety w sklepie jest paczka. A czekaj, nie, przepraszam, limity globalne, to nie na, nie na tą paczkę patrzę. No to nie, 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 no to może coś się pojawiło. Dobra, dobra, bejott. Już nie, jest! Jedna karta piłkarska toty do wyboru, na wypożyczenie, jest! Nano paczka toty, jest paczka za... Tu też kolejne toty na wypożyczenie. Dobra, jesteśmy uratowani, słuchajcie, to po co mi te wypożyczenia Icon Prime były, jak teraz ikony, mm, czy nie ikony, no znaczy ikony toty, ale też toty są do zgarnięcia tutaj na wypożyczenia. I jest paczka za sześćset tysięcy, są dwie ikony toty do wyboru na wypożyczenie mm, i trzy karty piłkarskie toty do wyboru. E, dobra, tą paczkę sobie na razie chyba zostawię. Mam trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pointsów. Tu mamy dwie karty piłkarskie toty do wyboru na wypożyczenie i dwie ikony toty.
Eee, dobra, to, to chyba sobie tą paczkę otworzę. Paczkę, paczka Toty Premium. Otworzę, otworzę paczkę Toty Premium za pońscy. Zobaczymy w takim razie, jakie wypożyczenia tutaj trafimy, no bo wiadomo, że mowa tutaj tylko o wypożyczeniach, bo jak sami widzicie, jeśli chodzi o to, co tutaj dostajemy w tej paczce, to to będzie, no to będzie Ederson złoty. Więc typowo w samej paczce złote karty, szansa na trafienie takiego prawdziwego toty, niewypożyczonego, minimalna, minimalna oczywiście. Mm, chociaż no zobaczmy, zobaczmy, może tam na końcu coś się... Nie, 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 niestety, nic się tam... Nic się tam przez przypadek nie, <laughs> nie uchowało. Dobra, to wszystko do klubu. Czy coś jest z wymiennych duplikatów? Coś tam pewnie jest. Ale teraz już w tym momencie... O, dobra, udało się. No, nie za dużo, bo tam Modric jest, będzie ok. Diego Carlos. No dobra, troszkę, troszkę tych kart tu przerzucimy, żeby aż tak dużo duplikatów nie było. Zresztą będę musiał, zresztą będę musiał sobie jakoś poradzić. No i teraz karty piłkarskie to nowe pożyczenie i jest ok. Jest od razu Haaland na sam początek. No więc ja się przyjrzę temu Haalandowi od razu. Nie będziemy może przechodzić po prostu na Futbin, tylko zobaczymy, ma Playstyle Plus do, do power shotów. Do power shotów dostał, plus Aerial, który wcześniej już miał, czyli walkę w powietrzu. Do power shotów, no okej. No, to będzie taki ciemiężyciel, prawda, taran, bo nie dość, że teraz można jeszcze wykorzystywać w stu procentach jego, jego główki i tą siłę fizyczną, którą, którą ten zawodnik posiada, no to jeszcze właśnie power shoty yy, dla Haalanda są w tym momencie, w tym momencie dostępne. Jak to wygląda, jeśli chodzi o boost, który on dostał do sztuczek, bo to też jest istotne. On miał na swojej poprzedniej karcie, słuchajcie, cztery na trzy. Więc tu ma pięć gwiazdek słabszej nogi. Tak, na każdej karcie ma cztery na trzy. Nie, na złoty, przepraszam, na złotej ma trzy na trzy. Czyli w stosunku do złotej karty, no to już potężny upgrade, bo i plus jeden do, do sztuczek i plus dwa do słabszej nogi. Mm, więc no Erling jest no, no mega, mega kozak. Mm, zwłaszcza, że jego cena już w tym momencie oscyluje w granicach sześciu milionów monet. Yy, mówię oczywiście o rynku PlayStation crossplayowym, konsolowym. Dobra, druga karta piłkarska Toty na wypożyczenie i tym razem dwie panie. Jest Sam Kerr cztery na pięć z driblingiem, no ta równowaga osiemdziesiąt siedem, ale myślę, że przy jej wzroście i tak będzie się całkiem przyjemnie tutaj ją, ją dryblowało. Są potężne główki i jest Playstyle Plus związany z szybkością, więc z, z boostem do sprintu, więc dobry ten Playstyle Plus drugi, który otrzymała. Natomiast pani Sofia Smith cztery na pięć, yy, karta relatywnie, no przez, przez te gwiazdki sztuczek i, i słabsze nogi gdzieś tam może być podobna do, do Do, do, do oczywiście pani Kerr, ale dryblingowo nie, no dryblingowo wydawało, myślałem, że może Smith przez to, że ma właśnie Playstyle Plus do, do, do tego dryblingu zero jeden, że tutaj będzie mocniej się działa, jeśli chodzi o typowo dribbling niż, niż Kerr, ale chyba tak nie jest. No, to są karty toty, więc tutaj akurat, akurat wielkich, myślę, odstępstw nie będzie i po prostu każda będzie przesadzenie, w przesadzony sposób po prostu mocno. Sam Kerr milion monet, natomiast Smith, Sofia milion czterysta. No, czyli tak jak myślałem, że w miarę, w miarę podobne, jeśli chodzi o, o cenę. Także weźmiemy sobie chyba teraz panią Smith. No i teraz ikony toty na wypożyczenie. No Nazario by się tutaj e, przydał idealnie, ale dostaniemy Zolę i Xaviego. Mhm. Dobra, wezmę sobie po prostu Zolę. E, może jednak na Futbinie po prostu zerknę reszty tych kart, słuchajcie, mm, żeby już tutaj... Um, o, i Czechu na bramkę. Czechu czy Zola? Nie, no Czecha weźmiemy. Czecha, ale to polowanie na te ikony toty e, ciutkę, ciutkę mogło być, e, mogło być lepsze, jeśli chodzi o, o te piki, ale no jeszcze tam kolejne paczki są do otwarcia, więc no trzeba będzie z tego e, niewątpliwie skorzystać. Jeśli chodzi o zadanka, e, co my tutaj dostaliśmy? Sortuj według czasu dodania. E, podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, paczki do zgarnięcia mm, za wygrywanie meczów z odpowiednią ilością zawodników z Premier League, czy też y, chociażby z Hiszpanami. A za całość tutaj? Y, aha, za całość jest tutaj Xhaka do zdobycia jeszcze. Granit Xhaka trzy na trzy z Playstyle Plus do, y, do podań prostopadłych. Mm, skrupulatność, podsumowanie roku. Tutaj mamy... Y, aha, za, za, za zaliczenie tych zadań podsumowania roku dodatkowe paczki i za całość jest pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Y, codzienna rozgrywka toty, ale to to już, to już wcześniej przecież mieliśmy, bo przecież za rozgrywanie tych spotkań po prostu zgarniamy, zgarniamy paczki. No jeszcze dwa piki tu otworzę, weźmiemy sobie takiego zawodnika i jeszcze sobie kogoś tu otworzymy, zobaczmy. Okej, niech będzie Jensen. Dobra, no i chyba zada-, jeśli chodzi o zadania, to, to tyle. Warte w S B C, za chwileczkę oczywiście przejdę do tych zawodników w postaci Bruno Fernandesa i, i George'a Besta, ale e, warto zwrócić uwagę na mm, S B C, które się pojawiło, gdzie możemy duplikaty przepalać. Gdzie ono jest, bo widziałem, że coś takiego mamy. Mm, ale to pewnie kawałek dalej gdzieś będzie. E, może jak wejdę w rozwój po prostu. A chociaż nie, to wymiana gdzieś powinno być. O, jest! Wymiana duplikatów, słuchajcie. Wymieniasz duplikat na przykład osiemdziesiąt pięć i zyskujesz y, za to paczkę. Więc moim zdaniem mega sprawa, bo tych duplikatów troszeczkę jednak się będzie zbierać ze względu na to, że mamy sporo tych paczek niewymiennych. Większość z was po prostu pozbiera te paczki, więc tutaj w wymianach macie też jeszcze taką rzecz związaną z tą wymianą duplikatów. Na przykład za osiemdziesiąt dziewięć to dostajemy paczkę z pięćdziesięcioma jed-, pięćdziesiąt jeden kart piłkarskich, czternaście rzadkich. No dobra, no słuchajcie, no myślę, że całkiem spoko. Myślę, że całkiem spoko. Patrząc na S B C, dwóch zawodników dostaliśmy w S B C. Pierwszy to George Best, który dostał dodatkowy Playstyle Plus do mm, przyjęcia piłki, bo technikę już miał, który wygląda, jeśli chodzi o statystyki, jeśli chodzi o feeling w grze, mm, przekozacko. To jest znakomity zawodnik i jeszcze dostał boost do gwiazdek sztuczek, widzę, bo on przecież miał cztery na cztery. No dokładnie, cztery na cztery na swojej zwykłej karcie, a tu ma pięć na cztery, więc jeśli ktoś zostawił fodder i myśli o zrobić, zrobieniu zawodnika ofensywnego, no to przecież Georgie Best jeszcze z tymi swoimi alternatywnymi pozycjami w postaci tego, że ma prawe skrzydło, ale też lewe skrzydło, e, pośrodkową pomoc ofensywną, e, coś wspaniałego, jeśli chodzi o, mm, o zawodnika ofensywnego. Jak najbardziej. Jak najbardziej mogę polecać, bo miałem okazję grać tą, tą zwykłą ikoną Besta i, i nim, nim się po prostu dobrze gra. A tu mamy jeszcze gwiazdki sztuczek mm, podbite, lepsze statystyki i niezły Playstyle Plus dodatkowy. Jest Bruno Fernandes, słuchajcie, cztery na cztery, więc tutaj boosta do gwiazdek sztuczek, gwiazdek słabszej nogi nie dostał. Playstyle Plus do mm, podań górą. To jest zawodnik, który nada się do środka pola znakomicie, jeśli chodzi o tego zawodnika bardziej ofensywnego. Yy, Świetnie na pewno yy, operować można z nim, nim piłką, obracać się, korzystać z mikroruchów. To jest taki zawodnik, który do tego ma do, odpowiednią sylwetkę. Natomiast no jedynie się zastanawiam, patrzę na tego Besta, to tej ikonę, czy przypadkiem nie będziemy mieć jeszcze jakichś ciekawszych S B C, jeśli chodzi o środkowych pomocników. Być może coś się pojawi. Bo Bruno Fernandes wygląda kapitalnie, jest też zresztą sporo tańszy niż Best, bo Best tam chyba milion sześćset tysięcy monet, Bruno Fernandes około siedemset pięćdziesiąt tysięcy monet i sześć składów. Um, ale to też wygląda potężnie, słuchajcie, też wygląda, też wygląda mm, potężnie. No szczególnie no, dla fanów United to chyba must have, prawda? Bo, bo jeśli chodzi o, o graczy Manchester United, to raczej co do Bruno nie można mieć wątpliwości, że jest zawodnikiem znakomitym. Mm, mamy nową ewolucję też, natomiast chyba ta ewolucja nie jest aż tak potężna jak to, co już w tym momencie wam pokazywałem, jeśli chodzi o te S B C, o te karty. Posortujemy sobie perspektywiczny napastnik Toty. I tutaj mamy... Mm, aha, Playstyle Plus do potężnej główki dostaje, tak? Yy, całościowo ten zawodnik? Tak się, tak, tak na to, na to, na to, na to wychodzi. Natomiast jak sami widzicie, overall max osiemdziesiąt pięć, co też troszeczkę, co też troszeczkę ogranicza. Ja już pokazuję wam, już wam pokazuję, jak to wygląda, jeśli chodzi o takie proponowane przez Futbin te najlepsze ewolucje do, do tej, do tych wymagań. Zobaczmy sobie, słuchajcie, Futbin i gdzie my tutaj to mamy? Mamy to. No dobra, i to wygląda tak, że mamy mm, na przykład Aubameyanga w informie. Dostaje Playstyle Plus oczywiście właśnie Power Header. Diogo Jota złoty.
Też może wyglądać ciekawie. Ale czy z drugiej strony te karty teraz, biorąc pod uwagę, że dostaliśmy toty aż tak mocno, czy tak jak widzimy tutaj um, Nicolasa Jacksona z Chelsea, czy aż tak bardzo nas będą grzać? Yy, nie, powiedziałbym, że raczej nie. Powiedziałbym, że raczej, że raczej nie. Dobra, no to jeszcze oczywiście trzeba spojrzeć na te wszystkie karty, <laughs> które się tutaj pojawiły, więc, więc, więc przejdźmy do tego. Smith patrzyliśmy już, Besta patrzyliśmy, no to jeszcze Mbappe, Hansen, Messi, yy, Zole, myślę, że warto zerknąć, Ronaldo Nazario, Ribery, Xavi, yy, no i Patrick Vieira, prawda? I Patrick Vieira, który ma Playstyle plus block i intercept. No to przecież to jest combo, przecież nie da się go przejść. No nie da się go przejść w środku pola, już to będzie najlepszy środkowy pomocnik defensywny w grze. To w ogóle nawet nie ma, nie ma, yy, nie ma gadki. Dobra, Zola, słuchajcie, jeśli chodzi o Zolę, Playstyle plus do strzałów finezyjnych i tutaj do podań, do podań prostopadłych, okej. Też ciekawie wygląda w porównaniu do swojej złotej karty, czy do złotej, do zwykłej ikony. Tylko minus jest taki, że no nie dostało żadnego boosta, jeśli chodzi o gwiazdki sztuczek, gwiazdki słabszej nogi, prawda? Um, Mbappe, wiadomo, najmocniejszy w tym momencie gracz w grze, yy, to chyba nie ulega wątpliwości. No. To, to, jest, to, jest, to jest kosmita w porównaniu do tego, co nawet do, miał na swoim ostatnim potmie, plus Playstyle plus do Trivelli, który otrzymał magia. A co dostał Hansen, słuchajcie? A, do wrzutek i Trivela plus wrzutki. Też będzie bardzo mocarna. Też będzie bardzo mocarna, słuchajcie, jestem o tym przekonany. Naprawdę, no, no jakby, jakby miała jeszcze pięć na pięć na pięć, prawda? No to to już w ogóle, ale pięć na cztery, mm, niesamowite statystyki, no i też cena, cena adekwatna, no tań, tań, tanio to nie będzie. Tanio to będzie, nie będzie. Jeśli chodzi o Messiego, Technical plus Incisive Pass, yy, statystyki, no wiadomo, mega podbustowany, no bo te jego poprzednie karty nie były wybitne. Mm, dobrze też wygląda, no Messi naprawdę też wygląda dobrze i pięć gwiazdek sztuczek. Proszę bardzo, dostał Messi. <laughs> A to nie, nie zawsze było u niego na karcie, mi się wydaje, na karcie Toty, że nie, za, nie zawsze miał pięć gwiazdek sztuczek. Tak mi się, tak mi się wydaje. Nazario, Quickstep plus walka w powietrzu. Yy, troszkę lepszy od swojej um, ikony dziewięćdziesiąt cztery. Na pewno to Mbappe dużo lepszy od swoich poprzednich kart, a tutaj Nazario myślę, że aż takiej różnicy między kartą dziewięćdziesiąt cztery a tą nie będzie. Tak myślę. Franck Ribery, strzał finezyjny dostał dodatkowo. pięć na pięć miał, więc tutaj też nie było możliwości aż tak dużej, dużego boostu tej karty, ale sporo dostał, jeśli chodzi o statystyki. I Xavi ma technical i długie podania, czyli też można z nim, nim teraz podryblować z zero jeden, co myślę, że jest dosyć dobrą opcją, słuchajcie.
Xavi, dosyć tani. Taki, taki powiedziałbym Bruno Fernandes w wersji do kupienia. Mówię, porównuję do tego z S B C, który się pojawił, przy czym no ma Playstyle plus Technical. Statystyki defensywne nie ma zbyt dobrych, ale ma dziewięćdziesiąt trzy aż jeśli chodzi o przechwyty, więc nie wygląda to źle. Tutaj Powerhouse przykładowo jest sugerowany, żeby mu podbić podania, ale nie wiem, czy po prostu typowo na cieniu bym na przykład go nie dawał i, i można by nim grać w środku pola. Można by nim grać w środku pola, tak mi się wydaje. Co sądzicie o tym, co się wydarzyło, o całym evencie Toty? Dajcie znaka w komentarzu. No a co, ja wróciłem już z zgrupowania kadry, więc materiały będą pojawiać się regularnie. Dzięki, trzymajcie się, dobrego wieczorku.